Siemaneczko, siemaneczko, Walda z tej strony. No moi drodzy, już nie widać tej mgiełki. Jest z drugiej strony górki. <clears throat> Górki, góry. Dla jednych to góra, dla niektórych to górka. Nie będziemy tu wybrzydzać. Ważne, że ruch jest wplatany. Moi drodzy, od dzisiaj zaczynamy. Nie wiem, który jest, szczęśliwi czasu nie liczą. Ale wiem, że jest środa. Jest środa i podobno mają coś tam zamknąć, gdzie pracuję, także już mi się mordka cieszy. Cztery tygodnie, czas start. Zaczynamy treningi w plenerze. Miejscówka, którą już nie jednemu z Was pokazałem. Tu się, moi drodzy, wszystko zaczyna. Z dala od miasta, z dala od tego całego popłochu, na świeżym powietrzu, słoneczku, które dzisiaj towarzyszy, przy śpiewie tych pięknych ptaszków. Relaksujemy się. No nie wiem, czy ze mną to będzie taki relaks, ale na pewno przepalicie zbędne kalorie. Jak coś komuś wczoraj niechcianego wjechało, z czymś tam poszalał, na pewno ból głowy za chwileczkę przejdzie. Czy tam kac, co wam towarzyszy, moi drodzy, wzmacniamy system immunologiczny, czyli układ odpornościowy. Co za tym idzie, lepsze samopoczucie, co za tym idzie, dużo więcej energii, co za tym idzie, brak durnych myśli, które towarzyszą nam dzisiaj w każdej godzinie, minucie, sekundzie tego dnia. Także pozbywamy się tego, nie siedząc tam przed monitorkiem, medytując. Kurwa, to co ja tam widziałem wczoraj, te filmiki, które tam wrzucają, w tej całej atmosferze, która nam teraz towarzyszy. Szkoda gadać, szkoda gadać. Mniejsza z tym, moi drodzy. Tak już to wczoraj pisałem tam do poszczególnych osób. Co macie na chacie? Tyle hantli nie mam, ale co mam, to wezmę. Jutro pierwszy trening w plenerze, dzisiaj taki zapoznawczy. Jutro wrzucam hantle, gumy, wszystko co jest. Ktoś tam ma jakiś prosty gryf łamany, bierze ze sobą. Zaczynamy, fajne górki. dwieście pięćdziesiąt schodów w jedną stronę, dwieście pięćdziesiąt schodów z powrotem, czyli robi, robiąc jedną rundę, robicie jakieś pięćset schodów. Na siłowni te schody, no niestety monotonna praca nóg. Tutaj tej monotonii nie będzie, także lecimy do przodu. Wzmacniamy nasze ciała, uwierzcie mi, jeszcze mi podziękujecie. Patrzcie to. Tak uwielbiam ten widok. Dokładnie w tym miejscu. Idziecie, idziecie, patrzysz, kończy ci się wszystko. Kończy ci się cała droga, kończy ci się możliwość tak zwanego pójścia dalej. A to jest tylko takie malutkie, delikatne wzniesienie, które nie robi nic innego, jak wzbudza taki lekki strach Przed życiem, które toczy się dalej. Pozdro i pamiętajcie, wszystko z głową. Waldas T V P, lecimy z tym, bo jak nie my, to kto? Bo jak nie ja, to kto? Kto to zrobi? Lekarka? Pacjent zero? Dajemy!